Ważka w akcji. A tutaj nic innego się nie pasie, więc trzeba popróbować właśnie tak. Na spadzie delikatnie, żeby się nie wpieprzyć do wody. O, i właśnie tak to wygląda. Uuu, to jest chyba jaś. Albo piękny kleń. Jaziol. Ale żeby tylko mi się w tych zielskach nie spiął. Uhuhu, ale piękna ryba. O, to jest piękny. Zobaczcie. Drugi rzut. Namierzenie. Zobaczcie, jak pięknie strzelił. To jest nie... Ryba czterdzieści centymetrów. O. Zobaczcie, jaka klucha. Na ważkę. Uuu. To się dzieje naprawdę. Na gorąco. Wspinam się na górę. O, cały materiał na bieżąco pójdzie. O, od złapania do... Macie możliwość zobaczenia właśnie, jak to wygląda. Namierzyłem go z góry, widziałem mniejszego. A tu proszę, jaka klucha. Jak pięknie strzelił tu. Zobaczcie, jaka ta ważeczka, tylko tak, sam haczyczek. Specjalnie dzisiaj... O, rany. Specjalnie dzisiaj, proszę, zielona ważeczka od Dominika Woldańskiego. No ryba po czterdzieści pięć to ma na pewno, zaraz ją zważymy. Specjalnie założyłem nawet dzisiaj grubszą żyłkę, bo wiedziałem, że w tych zielskach to będzie problem wyholować taką kluchę. No nic.
Miara i wypuszczanie. Za chwilkę. Bo muszę tu ogarnąć techniczne sprawy, jeśli chodzi o pomiar, bo wszystko oczywiście pochowane. Albo zrobimy taki manewr, bo tu jest na tym spadzie, idę tutaj pod most. Tam jest chyba trochę więcej miejsca, chociaż. A przed chwilą jeszcze widziałem spław drugiej ryby. O rany! No nic, zobaczymy jeszcze na szybko, ile ta rybka ma. Sam jestem ciekaw. Woda coś powiększa, ale tu jest dziwny ten spad. O rany, trzeba było gdzieś indziej. Opa. Dobra. Spokojnie. Zrobimy tak. To jest właśnie streak fishing. czterdzieści pięć centymetrów. Piękna klucha. Elegancko. I zaraz wypuszczanko.
Jest, jest, proszę. Jest mniejsza ryba. Kolejna zbiórka. Zobaczcie, jak to się robi. To się dzieje naprawdę w tym samym miejscu. Ryba na trzydzieści centymetrów. Ważka. Mało jeszcze tego. Tą drugą wędkę na żyłce zostawiłem i zostawiłem ze stalką, ze wszystkim. <laughs> Pięknie ważeczka. Ta sama ważka, druga, druga ryba na tą samą przynętę. Dobra, ważonko. Albo raczej mierzonko. Idziemy zobaczyć na matę. Opa. O, już tam nie zejdę. Proszę. Zaraz zobaczymy, ile ona ma i... No. I rybka wraca. trzydzieści trzy, drugi raz ważeczka. No, trochę zielonego się najadła. Na razie. Siup. I o to chodzi.
Mamy tylko gagetka, która rybka czterdzieści pięć centymetrów, imieninowa. Proszę. Niech chwilkę odpocznie, natleni się. Tutaj w nurcie pięknie. O, o, już ma. Dominik to jest jedna, albo raczej pierwsza z wielu, jak bardzo skuteczny jest, jest ważka. A to dopiero początek sezonu. Na filmie będzie widać, tak naprawdę jestem od e, miejsca, gdzie ten kleń stał, może z sześć metrów. Nie miał żadnych przeszkód, żeby zastać przynętę od góry. Także, czy tam raczej od dołu, przepraszam, bo nadal jestem w lekkim szoku, jeśli chodzi o rybkę. Piękna ryba. Dobra. Ciach, poszedł.